Okej, kochani, otwórzcie sobie Ewangelię Mateusza, 15 rozdział, bo dzisiaj całe nasze nabożeństwo jest w tonacji Ewangelii według świętego Mateusza, czyli to, co dzisiaj było tak czytane i to, co dzisiaj Krzysztof też i w takiej naszej zachęcie do uwielbienia tą kwestię poruszył, o tej niewieście kananejskiej. My czytamy coś bardzo ciekawego w tej Ewangelii Mateusza, słuchajcie, od samego początku, jak ona się zaczyna, kiedy przystąpili do Jezusa Chrystusa, wiecie, faryzeusze oraz uczeni w piśmie z Jerozolimy. I oni się pytają, dlaczego uczniowie twoi przestępują naukę starszych, nie myją bowiem rąk, gdy chleb jedzą. Tak? Tak podeszli do niego faryzeusze i nauczyciele w piśmie. I ja chcę powiedzieć, mnie się szalenie podoba taki a troszeczkę alegoryczny wykład Pisma Świętego, gdzie próbuję widzieć jakieś symbole w niektórych takich różnych sytuacjach i przenieść troszeczkę znaczenie słowa na czasy współczesne. I dzisiaj dla mnie faryzeusz jest synonimem takiego, no taki faryzeizm troszeczkę, wiecie, człowiek, który tak mówi ci jedno, a z tyłu głowy myśli drugie. Taki trochę,
Nieprawdziwy, fałszywy.
no nieprawdziwy, taki trochę taki faryzeusz, no nie taki trochę fałszywy, o, fałszywy, dobre słowo, fałszywy.
Fałszywy po prostu.
Faryzeusz to taki się tak, już się tak jakby kojarzy, no nie taki. Trzeba uważać na faryzeuszy. No i oczywiście i uczeni w piśmie też przyszli do Jezusa. Uczony w piśmie to jest człowiek, który zna pismo. Tak, zna pismo, jest uczony w piśmie. On tutaj normalnie łebski facet, nie głupi, nie głupi, on wie, on ma tu, tak? Ale też gdzieś tam z tyłu swoje myśli. Wydaje mi się, i jedni i drudzy chcą coś ugryźć. No nie? No, nie wiem, tylko że faryzeusz to taki trochę, no jakby oszust, może nawet troszeczkę, taki w tym kierunku, no nie, taki fałszywy, dziękuję. <laughs> A uczony w piśmie to z kolei z drugiej strony, on tam swoje chce przewalcować na przykład w kościele i używa do tego słowa. No nie, czasami to się dzieje w taki sposób, że Bierze tą Biblię jak po prostu cegłówkę i próbuje tą Biblią drugiego normalnie w łeb tak strzelić, żeby mu w pięty poszło, żeby popamiętał i się nauczył. No nie? Taki człowiek, który jest bardziej taki bezwzględny, w sensie, że się tak trzyma tego słowa i tej litery tego słowa, że nie liczy się z drugim człowiekiem, z tym, że po tej drugiej stronie stoi człowiek, a nie maszyna. I potem już wszyscy, taki strażnik troszeczkę, strażnik słowa, ale nie na zasadzie osoby, która stoi po twojej stronie, tylko bardziej na zasadzie taki klawisz, jak w więzieniu, gdzie stoi na straży słowa, jak klawisz, a my wszyscy w tym więzieniu się czujemy normalnie jak tylko ludzie, którzy no, są więźniami kogoś, bo ktoś tak potrafi ciebie pilnować i stać na straży tego słowa, że ty się czujesz nie jak wolny, ale jakbyś był w więzieniu. I tacy ludzie przychodzą do Jezusa Chrystusa, przepraszam, i zaczynają z nim rozmowę i się go czepiają o jakieś swoje rytualne przepisy. Gdzie tu chodzi o to, żeby jakiś rytuał tylko pusty odbębnić. Nie? Taki pusty rytuał. Myć ręce rytualnie, nie wiem, rytualnie pomodlić się przed posiłkiem, a jeżeli się nie pomodliłeś przed posiłkiem, to normalnie nic, tylko cię zlinczować i ukamienować. No nie? Bo taka, wiecie, popisówka trzeba zrobić, trzeba się publicznie ładnie zaprezentować. Przychodzą i mówią mu, twoi uczniowie nie myją rąk, kiedy jedzą chleb. I tu wiecie co? I tu nie chodziło im o to, o higienę, tak? Tylko tutaj to było takie rytualne czyszczenie tych rąk. Czyli ktoś szedł na rynek kupić jakieś jedzenie, a to byli Żydzi. Oni nie mogli się kontaktować z poganami, bo ci poganie, dzisiaj żeśmy sobie mówili, ci poganie to byli jak psy, wiecie, jak szczeniaki, jakieś kundle. To dla nich poganie to nie byli ludzie, dla tych Żydów, bo oni tacy chodzili z takimi wysoko, to jest to właśnie pani Zosiu, co pani mówiła, Żydzi się wywyższają, no nie? Wywyższają się, my to jesteśmy nadludzie, a wy to wszystko normalnie jesteście psy.
Kundle małe.
Psy jesteście i tutaj w ogóle się nie liczycie, a jeżeli już jest piekło, to wy tam służycie tylko do tego, żeby po prostu normalnie służyć jako paliwo do tego po prostu pieca, żeby nam było ciepło. No to nie.
To jest takie coś. I oni sobie powymyślali różne przykazania i jednym z nich było to, że kiedy oni wychodzili na ryneczek ze swojego domu, kiedy wracali do swojego domu, wiecie, oni dotykali się różnych rzeczy, a nuż, a widelec przez przypadek dotknął się tego psa, który był brudny, którym tak mocno gardził, no nie? Dotknął się go i ubrudził się. Syf, taki, ale to był taki rytualny brud, no nie? Trzeba było umyć ręce od razu, nie?
Nawet przed dotknięciem, że się go dotknęło.
Tak, tylko się go dotknęło. Dotknęło się coś, co należało do niego. Tak oni mocno gardzili tym drugim człowiekiem, który nie był z ich narodu, że nawet poprzez dotknięcie oni się po prostu tym brzydzili. Taki człowiek. I on wracał do domu i oni mieli za zadanie umyć ręce do posiłku. I to był taki rytuał tylko. To było puste tak naprawdę. Tam nie chodziło im o higienę, tylko żeby się rytualnie oczyścić od tego brudu i tego kontaktu z tym drugim człowiekiem, który uważali, że był grzesznikiem, był poganinem, był brudny. Tak? I tak się przychodzą do Pana Jezusa z taką pretensją, bo Pan Jezus już coś powiedział tym uczniom swoim, że oni już zaczęli tych drugich ludzi, wiecie co? Kochać. Już się nie brzydzili tym drugim człowiekiem. Uczniowie Pana Jezusa już znormalnieli troszeczkę, bo Pan Jezus im mówił o miłości do drugiego człowieka, o miłości do bliźniego i uczniowie Pana Jezusa Chrystusa jakby widać, że od Pana Jezusa brali przykład, czyli Pan Jezus co? Też tych ludzi w jakiś sposób chyba już nie omijał, tylko przyciągał ich do siebie.
Przyciągał do siebie.
To było cechą Jezusa Chrystusa, że Jezus Chrystus przyciągał do siebie grzeszników, celników, wszystkich przyciągał do siebie. Oczywiście i jadał z nimi, przy jednym stole siadał, przebywał z nimi. Oczywiście nie szedł zaraz i z nimi nie kradł i nie robił to, co oni, ale przyciągał ich do siebie, że oni przychodzili do Niego, jakoś się dobrze czuli w Jego towarzystwie. Nie czuli się piętnowani w jakiś sposób. Oczywiście Jezus Chrystus nie akceptował ich grzechu, ale też im tego w jakiś taki nie postępował z nimi w sposób poniżający, że oni się czuli jacyś, ale czuli się w jakiś sposób dobrze przy tym Jezusie Chrystusie. I dzięki temu co? Jezus otwierał ich na siebie. Dzięki temu oni mogli słuchać Pana Jezusa Chrystusa, tak? Ale widzieli to faryzeusze, którzy absolutnie mieli o to pretensje, ale widzieli to też uczniowie Jezusa Chrystusa. I teraz zastanów się nad sobą, kim ty jesteś?
Tak? Kim ty jesteś? Do której grupy należysz? Jesteś uczniem Jezusa, faryzeuszem, czy też jajogłowym uczonym w piśmie?
Ja jestem bardzo grzeszna. Ja tu przepraszam, że przeszkadzam.
Dobrze.
Nienawidzę, brzydzę się kundla Tuska.
<laughs> To się...
To jest... Czy to jest grzech Boże? Jeśli tak, to przebacz mi, no ale to, co on robi dla ludzi, to jest dla mnie, no nienawidzę go, ja się go brzydzę, ja nie chcę na niego patrzeć. Powiedz mi teraz, grzeszę?
Pani Zosiu, ja pani nie odpowiem na to.
No nie mogę na niego, no serce mi nie pozwala.
Nie, nie wiem. <laughs> To się...
No to jest kundel rudy dla mnie, no nienawidzę go.
To jest grzech. Trzeba to powiedzieć jasno, to jest grzech.
No. Proszę?
To jest grzech.
Grzech.
Trzeba to jasno powiedzieć.
Bo trzeba miłować drugiego.
Tak.
A jak nie potrafię?
To mamy Jezusa Chrystusa, który daje nam moc do tego, żeby pokochać nawet największego wroga. My sami z siebie nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Ale Jezus Chrystus w nas kocha wszystkich ludzi.
No tak. Jaki by nie był, to życie oddał za wszystkich.
Nie ma znaczenia.
Jezus Chrystus.
Nie będę oglądać go. O to będzie.
Najlepiej nie oglądać, nie interesować się nim, oglądać inne rzeczy.
Wolę kicie.
Bo grzeszysz.
No, lepiej trzymać się z daleka od jakichś rzeczy, które nas zabrudzają. No. A to jest taki dobry przykład, tak? I teraz przychodzą tacy ludzie właśnie i teraz, no bo tak, różni ludzie widzą i obserwują Jezusa Chrystusa i obserwują tego Jezusa Chrystusa też uczniowie, którzy się uczą od Jezusa Chrystusa. I zauważyli to też faryzeusze i przychodzą właśnie z tymi takimi pretensjami, no nie? Właśnie uczniowie twoi przestępują naukę starszych. Się zauważyli. Dlaczego to robią? A Jezus im odpowiedział bardzo fajną rzecz. No dobrze, ale przecież wy też przestępujecie naukę starszych. A oni, a jak to? A Jezus mówi, a no bo widzicie, Bóg powiedział, czcij ojca i matkę oraz kto złorzeczy ojcu lub matce, niech poniesie śmierć, a wy powiadacie, ktokolwiek by rzekł ojcu lub matce, to co się ode mnie jako pomoc należy, jest darem na ofiarę, nie musi czcić ani ojca swego, ani matki swojej. Unieważniliście w ten sposób Słowo Boże przez naukę swoją. Tak? Bardzo ważne przykazanie. Czcij swojego ojca, szanuj ojca, szanuj matkę, jeżeli jeszcze masz, szanuj, a jeżeli nie masz już, bo odeszli, to też można wyrażać szacunek poprzez to, że dba się o pamięć tej osoby na przykład, prawda mamo? I Jeździmy na grób babci od czasu do czasu, kiedy trzeba i szanujemy tą pamięć po nich. To znaczy czcij ojca i matkę swoją, nawet wtedy, kiedy już ich nie ma, można to robić i trzeba dbać o pamięć, w sensie dbaj o pamięć swoich przodków. Szanuj to, szanuj swoją kulturę, szanuj dziedzictwo swojego narodu, można nawet powiedzieć w skali, w perspektywie szerszej dzisiaj, takiej emigracyjnej, szanuj naród, z którego pochodzisz. Szanuj swoją ojcowiznę. Szanuj kraj, z którego pochodzą twoi rodzice, gdzie się twoi rodzice wychowali i gdzie ty zostałeś wykształcony. I tylko dlatego, że wyjechałeś teraz do innego kraju i ci się troszeczkę lepiej tam powodzi, to nie gardź swoim językiem, nie gardź swoim narodem, nie gardź w tym sensie swoją ojcowizną, swoim ojcem i swoją matką. To jest takie krótkie słowo do moich tych wszystkich przyjaciół, którzy zostali w Irlandii. Bo niektórzy zapominają o tym, gdzie się wychowali i przez kogo zostali wychowani i jakim językiem mówią. To ja wiem, o czym ja mówię. Tutaj taka krótka korekta. Jezus mówi takie proste słowo właśnie. Tak? Bądź szczery. Bądź szczery. Nie przestępuj Bożego prawa. Nie czcij Boga tylko swoimi wargami, ale całym swoim sercem przylgnij do Boga. Przylgnij do Boga, bo Bóg jest twoim rodzicielem tak naprawdę. I za chwileczkę Jezus mówi tak. Słuchajcie mnie uważnie, 10 werset, kiedy przywołał lud, słuchajcie i rozumiecie, nie to, co wchodzi do ust, kala człowieka, lecz to, co z ust wychodzi, to kala człowieka. Czyli tak, to, że ty kogoś dotknąłeś i się tym pobrudziłeś i za chwileczkę swoimi tymi takimi religijnymi, brudnymi rękami wziąłeś jedzenie i włożyłeś do ust, to to jedzenie ciebie nie zabrudza wcale. Przez dotyk ty się nie brudzisz. Jezus mówi, nie to, nie to. Ale co tak naprawdę zabrudza człowieka? Jezus mówi, 17 werset, to wszystko, co wchodzi do ust, idzie do żołądka i na zewnątrz się wydala, ale tak naprawdę to, co z ust wychodzi, pochodzi z serca. I to kala człowieka. I to jest istota tego, co kala człowieka, co brudzi człowieka. To, co wychodzi z jego serca, wychodzi przez usta. Tak? Usta mówią to, co znajduje się w sercu. Z serca bowiem pochodzą złe myśli, zabójstwa, cudzołóstwa, rozpusta, kradzieże, fałszywe świadectwa, bluźnierstwa. To właśnie kala człowieka.
To właśnie kala człowieka. Tak? Ja chcę powiedzieć, że serce w czasach Jezusa Chrystusa było synonimem umysłu. Inaczej niż dzisiaj, bo dzisiaj serce jest takim synonimem miłości, uczucia, takiego czegoś, tak?
Miłości,
Takich emocji, tak? Ale inaczej było w czasach Pana Jezusa. W czasach Pana Jezusa w sercu znajdował się rozum człowieka. Rozum nie znajdował się tu, mózg, tylko tam mózg znajdował się w sercu. I to było takie centrum istoty tego, kim, czym człowiek jest. I właśnie z tego serca pochodzą złe myśli, zabójstwa, cudzołóstwa, rozpusta, kradzieże, fałszywe świadectwa, bluźnierstwa. Dbaj o to swoje serce. Inaczej dbaj o swoje myśli, o swój rozum, bo wszystko zaczyna się w twoim sercu. Wszystko zaczyna się tutaj. I to, co jest tutaj, za chwileczkę wychodzi przez usta. To, czym ty się karmisz, co ty oglądasz, co ty w siebie wchłaniasz poprzez internet, telewizję, książki, czasopisma, to wszystko wchodzi do twojego serca, do twojego umysłu i no, czym się nakarmiłeś, potem tak wyglądasz. Z tym chodzisz, tym trącisz. Jeżeli ktoś napakował swój umysł polityką i niczym więcej, a są tacy ludzie, którzy tylko polityka, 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 to potem o niczym innym oni nie potrafią rozmawiać przecież, tak? Ale z kolei inni ludzie, wczoraj wracałem właśnie z Wrocławia do Krakowa, jechałem wiele godzin pociągiem i siedzieli obok mnie tacy młodzi ludzie, którzy ze sobą nie potrafili o niczym innym jak rozmawiać, jak tylko o pracy. Praca, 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 bo oni od rana do późnego wieczora tylko w pracy i tą pracą tacy nasączeni, tym się najedli i kasa, kasa, pieniądze, budowa.
Kasa.
I oni o niczym innym nie potrafili rozmawiać, tylko o tym. Na pewno, na pewno grzechem jest cudzołóstwo i zdrada.
no jest, bo kazanie jest.
I to jest dużo, dużo gorsze, aniżeli obmowa i plotkowanie.
Nawet w przykazaniach mamy: nie cudzołóż, nie kradnij.
Tak, tak. I o cudzołożnikach jest napisane, że ci Bożego Królestwa nie odziedziczą. I to nie ma znaczenia, czy się żona dowie, czy się nie dowie. Bóg jest świadkiem. Bóg to wie. I to jest taka kategoria grzechu, która jest grzechem jednym z najcięższych.
Zdrada, cudzołóstwo, zdrada małżeńska.
Cudzołóstwo.
Tak, tak. No, tak trzeba powiedzieć, ale z tymi piórami to jest dobry przykład. Też musimy uważać, każde przykazanie jest ohydne i złamanie każdego przykazania jest
Grzechem, grzechem.
grzechem. Potwierdza tylko, że jesteśmy grzesznikami. Tak. A z tym piątkowym mięsem to jest świetny przykład, bo to właśnie o to chodzi, o tą obłudę chodzi.
To, co idzie do ust, nigdy nie jest grzechem, tak mi powiedział.
Tak.
Tylko to, co wychodzi z ust.
Tak. Jakiś taki rytuał, że się nie je mięsa w piątek. To jest jakiś taki przykład. W Biblii tego nie ma. To jest, ktoś sobie to wymyślił sobie ktoś taki jakiś jakby ludzki przepis i tyle.
Wymyślane, to jest wymyślane przykazanie.
To jest ludzki przepis.
A spowiedź wymyślona jest?
A nie chcę się wypowiadać na ten temat w tej chwili.
No bo ja chcę wiedzieć, a ty jesteś pastorem, więc w tym kierunku masz większą, masz dużą wiedzę.
Jest właśnie tu, bo dlaczego temat jest trudny? Bo temat jest trudny dlatego, ponieważ w Kościele rzymskokatolickim wygląda to tak, że jest konfesjonał i tam się idzie do księdza i tam jest to rozgrzeszenie i on puka i tak dalej.
Tak.
Czyli tam jest jakby ten taki ludzki rytuał, taki jakby ludzkie takie prawo, które oni sobie wymyślili. Na pewno tak spowiedź, którą przedstawia Biblia, nie wygląda, tak?
No właśnie.
Ale jest w Biblii napisane coś takiego: wyznawajcie grzechy jedni drugim, na przykład. Komu grzechy odpuścicie, będzie im odpuszczone, a komu zatrzymacie, będą im zatrzymane.
To kto to odpuszcza? Komu? Jak ja drugiemu powiem? Jak księdzu na przykład? Powiem, że mam grzech.
Nie, ktoś ci zrobi krzywdę, coś złego, brzydkiego ci powie albo coś, no to trzeba mu przebaczyć.
Sobie nawzajem, tak, sobie nawzajem mamy możliwość odpuszczać grzechy.
Sobie nawzajem.
Na przykład w modlitwie pańskiej jest takie słowa, tak, w modlitwie pańskiej: i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
Ktoś cię skrzywdzi.
I dalej Pan Jezus mówi po tej modlitwie: albowiem jeśli nie odpuścicie innym ludziom, i Ojciec nie odpuści wam waszych przewinień, a jeśli wy odpuścicie innym ludziom przewinienia, Uwolnicie ich od tej winy i Ojciec odpuści wam grzechy wasze.
Innym?
Czyli tak jakby, jeśli chodzi o kwestię odpuszczania grzechów, to Biblia mówi o tak zwanym powszechnym kapłaństwie, czyli wszyscy chrześcijanie,
Powszechna spowiedź, tak?
my jesteśmy kapłanami tak naprawdę i Bożym kapłaństwem.
Mhm.
I my nawzajem mamy obowiązek przebaczać sobie nawzajem. Nie ma czegoś takiego w Biblii, że muszę iść do jakiegoś księdza i tam jemu jakby wyznawać jakieś grzechy.
Mhm.
Tylko sobie nawzajem my możemy wyznawać grzechy. Sobie nawzajem. Nie ma nic takiego, że jest pastor i teraz ja, żeby uregulować i to muszę iść do pastora, albo do biskupa, albo do jakiegoś duchownego. Nie. Ze swoimi grzechami idę do osoby, którą obraziłem i z nią rozmawiam. I z nią to reguluję. Czyli z jednej strony nie można powiedzieć, że nie ma instytucji,
Która odpuszcza grzechy, tak jak ksiądz.
tak jak ksiądz tego nie ma w Biblii, ale jest to troszeczkę inaczej zorganizowane w tym sensie.
No nie ma.
Biblia troszeczkę inaczej mówi, żeby te kwestie załatwiać.
Ksiądz zada pokutę, modlitwę do Pana Boga.
Na przykład wystarczy, jak my się tu modlimy, prawda?
I tyle.
I później my sami możemy, Boże, przebacz nam nasze grzechy.
Wystarczy. Tak.
Jesteśmy grzeszni, czasem nie wiemy, co robimy, przebacz nam.
Tak. Tak.
To jest prawdziwe, ale żebym szła do księdza i opowiadała mu tam jakieś HCC, to i tak nie powiedzą prawdy.
No, można coś tam zakryć, można...
I tu się buntuję właśnie z tą spowiedzią.
Tak. Tak.
Za późno.
Tak. No, ale to słusznie, bo tak naprawdę swoimi grzechami kogo pani obraziła? Boga.
No Boga.
Boga. I teraz z kim więc trzeba te rzeczy załatwić?
Boga.
Z kim? Z Nim trzeba te rzeczy załatwić, tak? I teraz, czy jest to możliwe? Jeżeli Bóg jest wszędzie obecny i panią zna dogłębnie, to teraz może pani to wrócić do siebie do domu i w pokoju, tak.
Co wieczór się modlę, Boże, przebacz mi moje grzechy.
Tak, i w pokoju Bóg panią widzi, Bóg jest obecny
Tak?
On cię najlepiej zna.
wtedy i z nim to załatwić.
No, jesteśmy grzeszni ludzie, nie ma
Wszyscy.
Tak.
ludzi niegrzeszących.
Wszyscy grzeszni.
Tak.
Nie ma.
Tak? I do tego nie potrzebuje pani jakiegoś księdza, pośrednika.
No, nie zabiłam, nie okradłam, nikt na mnie nie płakał, nie zrobiłam. No to takie drobne, to wiesz, jak powiem kurde rudy, to jest prawda.
Samo życie.
Tak, ale pani Zosiu, ta nienawiść do drugiego człowieka, czy do Tuska jest grzech.
No jest grzech.
To jest grzech, tak?
Będziesz przepraszać.
Przykazanie daję wam, abyście się nawzajem miłowali.
Miłowali, tak. I tu jest taki, to jest taki mocny grzech.
O Jezu.
Najlepiej nie oglądać telewizji, pani Zosiu, żeby nie grzeszyć.
Pogodzicie się. Pogodzicie się wieczorem.
To dzisiaj jak go zobaczę, to powiem, żyj 1000 lat.
Nie włączam telewizora.
<laughs> Jejku.
No trzeba się trochę i pośmiać przy modlitwie.
<laughs> Druga myśl tylko, i już będę kończyć powolutku to słowo, słuchajcie.
Tak.
Druga myśl to ta, którym się z kolei kończy ten 15 rozdział Ewangelii Mateusza. On się kończy nakarmieniem 4000. I tu jest taka ciekawa historia, myślę, którą biorę dla siebie. Jezus Chrystus jest prawdziwym chlebem. I On potrafi nakarmić każdego człowieka. I kazał ludowi usiąść na ziemi, wziął 7 chlebów i ryby, podziękował i łamał i dawał uczniom, a uczniowie ludowi. 36 werset. I jedli wszyscy i najedli się i zebrali z pozostałych okruszyn 7 pełnych koszów. Tak, Jezus Chrystus dba o ludzi, którzy za Nim chodzą. Nie pozwolił im odejść do domu głodnymi, ale się nimi zaopiekował. Tak? Ale nie zrobił tego sam, zauważcie. Tylko zaprosił do współpracy swoich uczniów. Tak? Ponieważ to on sam oczywiście podziękował, Jezus Chrystus sam łamał, ale wiecie, nie dawał tego bezpośrednio ludziom, tylko zaprosił do współpracy swoich uczni i dawał uczniom, a uczniowie dawali ludowi dopiero. Jezus Chrystus zaprasza nas do współpracy. Bądź moim uczniem. Chcę użyć Ciebie do tego, aby nakarmić innych ludzi. To ja jestem prawdziwym chlebem, oczywiście, że tak, ale Ty możesz być moim współpracownikiem. Jezus Chrystus zaprasza Ciebie do współpracy. I to jest to pytanie, czy Ty chcesz iść za Jezusem Chrystusem? Czy Ty chcesz współpracować z Chrystusem w tym, aby karmić innych ludzi prawdziwym chlebem i prawdziwym pokarmem?
Panie Boże, dziękuję Ci za to krótkie słowo, które Ty dzisiaj posłałeś do nas i też dziękuję Ci, Panie Boże, za tą też dyskusję, którą mieliśmy tutaj na takie ważne tematy również wokół Twojego słowa. I pobłogosław, Panie Boże, to słowo, aby ono dzisiaj trafiło do naszych serc i aby dzisiaj nas zmieniło. W imieniu i w autorytecie Jezusa Chrystusa. Alleluja. Amen.
Amen.
Amen.